Dzisiaj w Liceum Ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki z okazji Dnia Edukacji Narodowej odbyła się uroczysta akademia, podczas której pierwszoklasiści złożyli uroczyste ślubowanie. Przygotowano także przedstawienie żartobliwej wersji opowieści o królu Maciusiu pierwszym. Wszyscy bawili się znakomicie. Zwieńczeniem uroczystości było wręczenie Złotych Ananasów dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście, nagród w bardzo oryginalnych kategoriach przyznanych nauczycielom przez licealistów.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dzień Edukacji Narodowej to doskonała okazja, by przyjąć oficjalne, oficjalnie pierwszoklasistów do grona społeczności szkolnej. Dziś dołączycie do wielkiej rodziny licealistów i będziecie pełnoprawnymi uczniami Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Gostyninie. Będziecie mieli wszystkie przywileje wynikające ze statutu szkoły, ale i obowiązki, których musi przestrzegać każdy uczeń naszego liceum. Proszę o wystąpienie przedstawicieli klas pierwszych, a wszystkich o powstanie.
Ślubujemy zawsze godnie reprezentować imię szkoły i unikać wszystkiego, co przyniosłoby hańbę jej tradycjom.
Ślubujemy zachowywać postawę moralną i obywatelską, godną ucznia Rzeczpospolitej Polskiej.
Ślubujemy stać na straży chlubnych tradycji narodu polskiego.
Ślubujemy pomnażać dobra narodowe i ogólnoludzkie w imię miłości człowieka.
Ślubujemy uczciwą nauką i pracą dążyć do kształtowania pozytywnych postaw moralnych i obywatelskich.
Ślubujemy okazywać należyty szacunek wobec władz szkoły, nauczycieli oraz innych, y, nauczy- y, oraz innych pracowników szkoły, szanować mienie szkoły, przestrzegać zasad koleżeńskiego współżycia.
Fotki Maciusia obiegły na fejsie cały świat. Nawet Kuba Wojewódzki dodał go do swoich znajomych. A prezydent Barack Obama, widząc jego zdjęcie na plaży, kliknął: lubię to. Wszędzie pełno było Maciusia. Prawdę trzeba powiedzieć, lubili Maciusia wszyscy.
Daj mi zgodę na ten dzień, który właśnie kocham. Dorzuć do ogniska drew, utul mnie w ramionach. A planeta kręci się, wozi nas łaskawie, prowadź mnie w niebieski cień. Malinowy król malowany, zawsze nas mocnego ogrodu. Jakby mogła ci narysować, ja bym to Na niebie błyska biały róż, księżyc pełni star. Czy nie znałam ciebie w tym życiu już kiedyś ty?
No dobrze. A teraz proszę zapisać, co ja chcę zrobić dla młodzieży. Teraz mam pieniądze i mogę zająć się wami. A więc każdy uczeń dostaje piętnaście zeszytów w twardych okładkach. Chłopcy z Krzysztofem Ibiszem, dziewczynki z Paris Hilton, żeby wiedzieć, do czego nie dążyć. Asystenta ucznia, bo zeszyty i książki są bardzo ciężkie, no i potem siły nie ma na sobotni melanż. Do każdej książki kolorowe obrazki. Nie stracę. No co, cieszyć się? No. Do zestawu laptopik, smartfonik i strój do jogi, nie krępujący ruchów. Dorośli potrafią wyprowadzić z równowagi. Do dyspozycji samochód służbowy marki Cinquecento, żeby się nie spóźniać na lekcję. W aucie oczywiście dywaniki z Tesco, z klasą ma być. Co sobotę szkolna dyskoteka, pełna integracja i bitwa na jedzenie, tylko bez bitej śmietany mi tu.
Można sobie wyobrazić, jaka radość zapanowała w szkołach. Już to, co Maciuś dawał, było dużo. A mówi, że to dopiero początek, że więcej rzeczy będzie. Kto miał pisać, pisał do Maciusia, że prosi o to i o to. Całe worki listów przychodziły do kancelarii. Pod oknami pałacu wystawali młodzi, czekając na audiencję. Nazywam się Zofia Domagalska i przychodzę w imieniu całej naszej wspólnoty szkolnej prosić o parę rzeczy.
Wal śmiało.
Mam tu parę rzeczy, więc pierwsza. Znak król sytuację naszych plecaków, ile one ważą i tam książki, zeszyty i powiedzmy resztę.
No niestety znam.
Więc tak myśleliśmy, że żeby wprowadzić po tableciku na głowę zgranym systemem nauczania, plus do tego jakieś filmy na, tak na przerwy, może na jakieś nudniejsze lekcje.
A no oczywiście, no przecież to jest wiadoma rzecz, że, po, że podręczniki i zeszyty ważą łącznie zbyt dużo. Nawet nasz narodowy poeta napisał o tym w jednym ze swoich wierszy. Pozwolę sobie zacytować, to jest właśnie fragment odnoszący się do ciężaru plecaków. I choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar.
Tak. Od... Kolejnym punktem z listy jest tak z dziesięć minut przed końcem lekcji by można było wyjąć lusterko i poprawić make-up, no bo wie król, wychodzi się e, na przerwę, tu tak, takie czacha stoją, a tu po prostu wychodzi się z matematyki, no jakby się całą noc spało, nie?
No, coś w tym jest. No oczywiście, do tej prośby, do tej prośby też się przychylam, no bo wiadomo, że jako król muszę się troszczyć o przetrwanie mojego narodu.
Wolę podać piętnaście minut.
No a ja, jakie będzie przetrwanie tego narodu, jak się chłopacy za dziewczynami nie będą oglądać, bo będą takie rozwichrzone? No to pewnie, no to, to taka polityka prorodzinna będzie.
W dniu dzisiejszego święta pragniemy gorąco podziękować wszystkim nauczycielom i pracownikom Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki za ofiarną, trudną i odpowiedzialną pracę, za wiedzę przekazywaną sercem. Zapewniamy, że wykorzystamy ją w dorosłym życiu. Złotego Ananasa w kategorii Szef Wszystkich Szefów otrzymuje pani dyrektor Anna Banach-Latoszek.
Złotego Ananasa oraz Nobla w kategorii Jestem Legendą otrzymuje pan Krzysztof Kiereś.
Złotego Ananasa w kategorii N B A nauczyciela z najtrwalszą opalenizną otrzymuje pan Kamil Jaworski.
Złotego Ananasa w kategorii Dziewczyna Bonda otrzymuje pani Anna Krawczyńska.
Jest taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są drżące i gorące. I śpiewać dziś chcemy wam życzenia. Z serc naszych płynie dzisiaj pieśń. Przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety naszych serc.
Chyba pierwszy raz mi się zdarza, że ja aż nie wiem, co powiedzieć, bo ja jestem i bardzo rozbawiona, i bardzo wzruszona stylem przekazania życzeń, tym, co usłyszałam, co zobaczyłam. Myślę, że wszyscy nauczyciele także. W tym pięknym dniu ja bardzo serdecznie przede wszystkim dziękuję za życzenia wyrażone w tak wielu formach i teatralnej, i śpiewanej, i mówionej, i owocowej. Wszystkim nauczycielom bardzo serdecznie za tę niełatwą pracę dziękuję, wierząc, że przynajmniej w takim dniu jesteśmy wszyscy przekonani, że znaleźliśmy się w tym miejscu, w którym powinniśmy się w życiu znaleźć. Święto Edukacji, potocznie nazywane Dniem Nauczyciela, to taka umowna nazwa, jest świętem wszystkich zaangażowanych w edukację, jest świętem, myślę, i Was, drodzy uczniowie, dlatego z tej okazji przyjmijcie ode mnie najserdeczniejsze życzenia, żeby spełniły Wam się wszystkie Wasze marzenia edukacyjne, a z edukacją nie chcę Was martwić, ale będziecie mieć do czynienia przez całe swoje życie. Teraz są najpiękniejsze lata, a potem zostanie Wam jeszcze edukacja i ciężka praca w wydaniu trochę innym. Mam nadzieję, że docenicie to, że to teraz jest ten moment cieszenia się właśnie z tego.